Akademickie Radio Luz na 91,6 FM prezentuje
Suche fakty.
Na początek historia wrocławskiego studenta, który tęskni za akademikiem, majteczki w piłeczki, czyli David wyjeżdża do Francji, a na koniec fap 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 to Davis Cup. Mariusz Manx, zapraszam. Nie jadł i nie urósł, Maciej S., wrocławski student, postanowił opowiedzieć nam swoją życiową tragedię. Pamiętam, jak mając 10 lat najadłem się u dziadków cukierków i nie miałem już siły zjeść obiadu. Nigdy nie zapomnę słów babci, jedz, bo nie urośniesz. Dziś wiem, że miała rację, ponieważ mam 23 lata, a mierzę zaledwie 1,55 m, opowiedział nam zdruzgotany Maciej, dopalając trzeciego papierosa. David Beckham już oficjalnie piłkarzem paryskiego klubu PSG. Właściciel marki ekskluzywnych gaci nieprzypadkowo wybrał na miejsce zamieszkania stolicę światowej mody. O tym, dlaczego Paryż, opowiada sam zainteresowany.
I'm excited to be here, to be part of this is exciting for me, and to be here with you all and everyone else watching around the world.
Jestem szczęśliwy, bo w Stanach moje galoty były w ukryciu, a tutaj w Paryżu wreszcie mogą ujrzeć światło dzienne. Z przeprowadzki zadowolona jest również Wiktoria, która, jak sama mówi, będzie miała teraz więcej czasu na spotkania ze swoimi fanami. David Beckham zadebiutuje jako podawacz ręczników 1 marca.
Kultura w suchych faktach.
O Boże, znowu ty? Wczoraj dużo ćwiczę, a dziś kultura, Michał Białorusinek.
Witam, witam. Muzyka. Na początek Davis Cup nie na deskach kortu, a teatru i stąd zmiana nazwy na Miles Davis Cup. Przedsiębiorstwo, które miało zamontować w hali stulecia kort tenisowy, ogłosiło upadłość, przez co najbliższy turniej odbędzie się na scenie pozostałej jeszcze po wystawieniu musicalu Metro. Jerzy Janowicz już od 2 dni ćwiczy partie wokalne. I jeszcze film, szanowni państwo, od kilku dni w kinach możemy oglądać Życie Pi Ang Lee. Pomimo że film zbiera wiele pozytywnych ocen, niektórym się nie podobał. Nie podobał nam się, nie tego się spodziewaliśmy, mówił rzecznik Polskiego Towarzystwa Matematycznego.
Cały suchar całą dobę na facebook.com/suchefakty.